Odcinku zostaniemy najlepszym taksówkarzem i rozbudujemy do maksa naszą firmę. Ale bez przedłużania, e, zostawcie suba, lajka i przechodzimy do odcinka. Dobra. Jesteśmy w naszym garażu. E, czas e, po na tej grze pochodzi, e, chodzi, żebyśmy zostali najlepszym mm, taksówkarzem i zdobywali coraz lepsze auta. Tu są pierwsze, drugie. Ja już trochę to grałem, ale nie tak dużo. Takie coś. Ale dobra. Wychodzimy i mamy naszą e, firmę. Jakaś taka dobra nie jest. E, będzie na początku wszystko pisało, jak to idzie. Więc sobie odgadniecie. Ja już mam właśnie uh, e, troszkę rozbudowane, ale bez przedłużenia stawiamy nasze auteczko na drodze i musimy podowozić troszeczkę ludzi. Dobra. Mamy maksymalnie do trzy i pięć, więc szukamy jakichś dobrych ludzi. Tu. Dobra. Zobaczymy gdzie, dobra. Dobra, jedziemy. Kurczę. W złym kierunku pojechałem. Mało mówię, bo ja za bardzo nic nie mam do gadania. Ale okej. Jedziemy przez most. Bym mógł skoczyć, ale nie skoczyłem. Bo ja to nie, ja nie umiem driftować. Beznadziejnie. Piszcie wy w ogóle w komentarzach, jakie inne gry mam w ogóle zagrać. Tu chyba. Okej, teraz cofamy.
czterdzieści jeden suksów. Co się robi z tą, y, tego z suksami? Nie wiem, dobra. Podowaźmy sobie może jakichś ludzi. Tam to mamy. O, no, stare miasto odblokowałem, fajnie. Trzeba zjechać. W słońcu. Gdzie tu trochę wyżej? Nie wiem. E, w ogóle możecie mi e, napisać, co znaczy ta oponka tutaj. Bo na przykład to jest turbo, bo czasami spowalnia, czasami e, przyspiesza. trzy tysiące. Lecimy dalej. Hmm. Dobra, lecimy. O! Wypadki się zawsze zdarzają. Ale nie polecam w prawdziwym życiu. Dobra, lecimy. A weźmy sobie pumpkinka. I jedziemy. Nie wiem, ja nie znam w ogóle dzielnic, więc ja jadę tylko za, mm, za liniami, które się pokazują w prawym górnym rogu. Kurczę, bardzo zjechałem, zauważyliście też. Ale nie, dobra, tu, tu się zaczyna znowu ta kreska. Dobra, nie jest tak źle. Teraz, żeby nie przejechać.
Dobra, jedziemy. O matko boska. O! Za, za mocno się rozpędziłem. Dobra, tu. Obok zero sześć. Nie polecałbym. Gościu to jakiś. pięćdziesiąt trzy, fajnie. General City? A, to chyba nie tak daleko. Central City. Mało mi zategowała, no co za po prostu... Sup? O, daleko. Energii ropy. A tam pracujesz? Trader. Nie wiem. Już tak niedaleko. Jak czupa tam była? Zielona skrzynka dziwnie. Ten chociaż mi więcej zapłacił chyba. Tak. Teraz idziemy z nim. No witam. Beachwood. Oj, przepraszam za... Dałoby się tu jakoś może wykręcić? Nie, to jest parking. Nie wiem, czy jeszcze dam radę wykręcić. Tędy. Mogę już prosto jechać. Obok firm.
Ja prawie tak samo. Musi być niedaleko. O! Chyba tu. Tu jakoś. Okej, linia. Ale pa- Paweł Jumper po prostu. Dobra, jedziemy. To będzie gdzieś tam też w box. Zaraz będzie na pewno jakiś skręt ostry. A nie, no nie taki ostry, ale jest. Hmm. Aha. Chociaż sobie jeszcze kasę zdobyłem. Hmm, dałoby się tu jakoś zjechać. O kurczę. Dobra, tu jest jakiś zjazd. To jest ten gość, co na początku spotkaliśmy, widzieliście? To jest ta niebieska fura, chyba. Teraz tu sobie zjadę. Hmm. Dobra, lecimy dalej. Cztery, myślę, chciałem wziąć sobie już cztery. Ja weźmiemy tego szkieletona. Spoko, czemu nie? Czekaj. Jedziemy. My się sobie poskoczymy jeszcze do firmy. Prawie by znowu ominął. Ej, to też nie tak daleko. Ale do firmy i tak sobie poskoczymy. Bo e, może sobie pojadę, żeby nie było. Bo mo- można się tepnąć, ale pojadę. Ło. Tylko ja nie pamiętam, gdzie są firmy. Jakby się... Nie wiem, czy da się zaznaczać drogi. Chyba się dało. No, zapłacił. Tu są chyba firmy.
Jaki wichuj. Dobra, no to musimy sobie tu podjechać. Jesteśmy chcieli tu skręcić mostem. Dobra, jakoś to będzie. Chyba tu skręcić, tylko nie pamiętam, w którą stronę, chyba tu. Nie pamiętam. Może tu i tu jakoś się wzniesie. Tu skręcić. A, dobra. Czyli prosto skręt i prosto. Czyli teraz jedziemy prosto skręt? Nie, no nie mówcie mi się, że ja się tutaj zablokowałem. Przecież... Dobra, już myślałam. I chyba teraz tu skręt. Prosto. Tu będzie skręcik i... I tam będzie chyba gdzieś most. Tak, chyba to będzie most. Tak, to jest most. O. Dobra, jedziemy. Mamy jeszcze jedenaście tysięcy. Do firmy sobie skoczymy. Tam coś spróbujemy zdziałać. No i teraz tak. Gdzie te firmy teraz są? Dobra, chyba tu gdzieś. Dobra. Tu jest, tu jest brzeg. Mogę sobie tak? Nie. Tu są, więc tu prosto powinienem. Hmm. To jest chyba taki dokop mocy, czy jakoś tak. To powinno być chyba prosto.
Tak. Też w ogóle możecie moją nazwę wziąć. Sobie zaparkujemy. <laughs> Ja pa... Park mistrz. No, nie, park jako parkowanie. Mistrz jako mistrz, chyba kapujecie. <laughs> Najlepszy, no. Jak to się... A, tu. Wyjście z samochodu, ale podskoczył. Dobra. Firma. Możemy ją upgrade'ować. I upgrade'ić firmę. Teraz mamy takie autka do dostępu. Teraz potrzebujemy zrobić tak. Idź odwiedzić Boss iPride i dostarcz ośmiu klientów. Czyli takie rzeczy, ale może popatrzmy sobie teraz garaż, coś ciekawego. I sklep samochodowy, Alkersy cztery do dziesięciu, ale może być wolne. Rating cztery, no power, H P. To no ile ona może zajmować? dwa tysiące kilo. Nie wiem, czy ona może być dobra, czy jeszcze... Czy zbierać już na kolejny i... Nie, nie to. E, salon samochodowy, Alcars. Czy już może na czwarty level e, Sojra, czy może już cztery dwa jako piąty. To. Power. Się waga mniejsza. Może takie coś byśmy sobie kupili. Nie wiem w sumie. Możemy coś budować. Co my możemy budować? Puste. Skrzynie. Duże skrzynie. Duża półka możemy. Fajnie. Możemy sobie pozmieniać, a pozmieniajmy sobie koła. Stos opon. Stos opon dwa. Stos kół. Może kół będzie. P C w garaż. Może to być. To w sumie też pasuje. A, tu jest P C w garażu. Ja tutaj dam może warsztat. Możemy zmieniać kolory, są tylko trzy.
Da się to przesuwać? W takim sensie, dobra. Ale chyba nie jest najgorzej, więc można modyfikować samochód. Co my tu mamy? Kolor podstawowy. Możemy dać taki czarny. A czerwony jest za kasa. W sumie pięćdziesiąt złotych. Nie jakoś to drogo, a możemy. Zacisk powietrza. Czy jest hamulec, czy to z tyłu coś? Nie wiem. Koła na pewno to sobie weźmy może czarne. Black. Dobra, może być też dobrze wygląda. I zacisk, może czerwień. Materiał. Kij. Aha, to wszystko jest za Robuxy, nie dziwić się. O, to te mi się podobają. Wam też, czy nie za bardzo? Może jakiś taki Venom Evolution. No, nie za bardzo. Może taki G T Nissan. He, nie. Albo no coś takiego, żeby to się nie wrzucało tak w oczy. Czy może taki G T? Ale chyba nie pasuje do takiej fury. Jakiś taki. Może, no w sumie ten też. Ten jest w miarę. Znak na dachu. Taxi. Bez, taxi dwa, taxi. No w sumie jest czarne. Ciekawe, czy też kapsuła. Darka weźmy. Nie wiem, wysokość jazdy. Możemy dać taki, ale w sumie za stówę. Środkowy może być. Proszę. A weźmy dla, dla odmienności. Reflektory. White Ixon. Bym to kupił, ale nie. Trochę drogie. Nie są jakieś złe. A powiedz to mi to tam. To jest kolor szyby za sto? Dobra, takie ciemne. Jak wam się podoba? Jest taki fajny w sumie. Tylko te, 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 ej, a w ogóle tego reflektory to mogą być na przykład a cherry? Jak wygląda? Aha, pink. Demon, green. Ale demon jest naprawdę ładny, nie przyznajcie. U V.
Ej, U V też jest fajne. Patrz, jakie fioletowe, yellow, mniej blue, green, no nie, demon, bardzo ładny, piękna tak cherry, Exxon jest nawet ładny, white, no nie za bardzo. Ale na razie standardowe zostają. I to chyba tyle z modyfikacji. Zobaczmy, jak się prezentuje. Exit garage. I respimy samochód. Naszą bryczunię. Jakby zmienić ten yy, kolor tych, to by inaczej raczej świeciły. Mm, no, lepiej by świeciły. Ale to mm, coś wam powiem, że na dzisiaj to tyle. Ym, Piszcie pod komentarzami, jak wam się podobał filmik, czy nagrywać jeszcze z tej gierki. Nawet piszcie swoje propozycje, czy nagrywać. Pamiętajcie, zostawcie suba, lajka, komentarz, a ja kończę. To narka, siema, papa.